W poprzednim odcinku zobaczyliście dwa alternatywne zakończenia. W tym odcinku tutaj na razie tego nie będę ustawiał, to się wrócimy, bo to będzie teraz idziemy po true ending tak zwany, czyli prawdziwe zakończenie. Oczywiście najpierw rozwiązanie zagadki z kulą, z kulami. Zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi. Jest to taka chyba najtrudniejsza zagadka w grze. Jeżeli się nie połapiecie, o co chodzi, to chyba to jest najtrudniejsza zagadka w grze. Po pierwsze, co trzeba wiedzieć, to w każdym tym, w każdej tej obracającej się kuli, czyli każdą wyspę trzeba połączyć z wyspą. Wszystkie wyspy trzeba połączyć i tam trzeba przy każdej tej wyspie zrobić tą taką prostą zagadkę z kulą, czyli po prostu naładować tą kulę, o czym to już tam mówiłem. Jak naładujecie te wszystkie kule, to powinno wam tutaj, tu otwieracie książkę i teraz włączamy to. Tu powinno się coś zadziać, a się mi nie dzieje nic. Aha, staliśmy w złym miejscu, dobra. Tutaj trzeba stać. No i teraz te wszystkie kule tutaj nam przylecą. Ta zagadka ma właściwie takie dwie swoje części. Tutaj możecie sobie przejść, obejrzeć sobie, jak wygląda widok wyspy z tych dwóch miejsc. Nic to nie wnosi za bardzo, ale możecie sobie tak przejść. Da się tu chodzić. Możemy się tak przejść. O, na przykład tą wyspę fajnie widać. I tamtą badawczą też fajnie. Fajnie w ogóle te wyrwy tutaj w morzu wyglądają. Ciekawe to jest. To jest taki trochę nierealny ten świat, ale właśnie to ma klimat swój. I teraz musimy tutaj podnieść to. I teraz zagadka ma dwie swoje części. Najpierw musimy prawidłowo ułożyć kulę. Jak tę kulę ułożyć?
Yy, mamy podpowiedź na tej wyspie badawczej. Mianowicie jak tutaj ułożymy kulę, musimy ułożyć w taki sposób, jak, jak są wyspy. I jak widzicie tutaj te wyspy, każda wyspa odpowiada sw- swojemu kolorowi. I teraz y, jakie kolory ma jaka wyspa, możemy sprawdzić właśnie tam w tym y, Surveillance Room, czyli w, tym, no w, tym, w tej takiej jaskini, gdzie są kamery i gdzie jest to urządzenie do podświetlenia kolorów. I ta zagadka chyba nie ma żadnej permutacji, mam nadzieję. Tak mi się wydawało, że nie ma z tymi kolorami permutacji, bo czerwona zawsze jest w tym miejscu, więc te kule się układa tak samo. Jeżeli będzie miała permutację, no to będę musiał ten filmik nagrać jeszcze raz. To będziecie wiedzieć, bo jeżeli nie będzie tego tekstu, znaczy, że <laughs> że ma permutację. W każdym razie ułożenie na pewno jest zawsze takie samo, czyli po prostu ta kulka to jest ta wyspa, ta kulka to jest ta wyspa, ta kulka to jest ta wyspa, ta wyspa to jest ta kulka, a ta kulka to jest ta wyspa. No i w taki sposób trzeba ułożyć te kolory. I tutaj mam screena z poprzedniego przejścia, gdzieś z kolorami. Nie mam go tutaj, czyli mam go w screenach z gry. Zrzuty ekranu. I my musimy ułożyć, żeby się nie bawić już w to, jakoś bardzo sprawdzać te kolory. Musimy ułożyć tak: niebieski, zielony, fioletowy, czerwony, żółty. Niebieski, zielony, fioletowy, czerwony, żółty. I teraz chyba się zgadzają te. Mi się wydaje, że jest tak samo jak było, chociaż nie wiem, czy zielony z czerwonym nie jest zamieniony. Zerknijmy sobie na ten screen. Czerwony, pomarańczowy, zielony. Nie, jest tak samo. Czerwony, pomarańczowy, zielony. Dobra, jest tak samo, czyli no nie ma możliwości, żeby była pomyłka, czyli to nie ma permutacji, natomiast tutaj ta góra ma permutację. Tutaj możecie mieć różne rozwiązania zagadki. I teraz, jak sobie wejdziecie do notatnika, to dlatego tam w tym miejscu, jak żeśmy przechodzili, kazałem wam sobie zrobić screena w momencie, jak tutaj badaliśmy tą kulkę. Tutaj.
Po prostu ta kulka, yy, tu jest czternaście, tutaj jest dwanaście. Dobra, tutaj jest dziewięć. dziewięć, cztery, a tutaj jest sześć. Dobra, i tutaj po prostu macie rozwiązanie tej zagadki. Za każdym razem jest inna permutacja i inne tutaj są wyniki. Więc musicie po pierwsze mieć, wiedzieć to, a po drugie wiedzieć, yy, a po drugie wiedzieć tą tutaj, yy, tutaj była dziesięć z tego co pamiętam. Yy, tutaj musicie mieć jakby bazę. Bazowa. A z caps lockiem. Bazowa. Bazę obliczacie na bazie tutaj tej kulki. To co tam robicie, to doświadczenie i wtedy wam wychodzi tutaj ile ta baza ma. Tutaj mamy bazową dziesięć, ja to pamiętam, bo, bo mi wyszła ta sama bazowa co w poprzednim przejściu. Dlatego to pamiętam na szczęście i nie będę musiał się tam kombinować, wracać. Zresztą chyba przy tym przejściu teraz też robiłem screena. Wartość bazowa dziesięć, tak. Przy tym przejściu robiłem screena, wartość bazowa dziesięć. A przy poprzednim przejściu mam tutaj screena. Tak. A przy tym przejściu mam tutaj screena. Warto zrobić sobie tego screena, jaka jest bazowa. I teraz sobie obliczamy. Na pierwsze jest minus sześć, czyli dziesięć minus sześć, cztery. Te przesuwamy w tamtą stronę. Pamiętajmy, od którego liczyliśmy, że jedynka jest tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Dobra. Teraz idziemy znowu do notatnika. Sprawdzamy sobie drugą. Bo to musimy minus, widzicie, dziesięć minus sześć, bo tu jest minus, a tutaj musimy plus dodać. I teraz druga ma minus cztery, czyli dziesięć minus cztery to jest sześć. cztery, pięć, sześć, czyli na tym środku. Tu musimy ustawić. W sumie nie muszę z tego tak wychodzić, nie wiem dlaczego tego... A nie muszę, bo jak dam daję escape, to mi wychodzi, dobra. I teraz y, trzecią.
Trzecia to ma plus dziewięć. Czyli dziesięć plus dziewięć, dziewiętnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewiętnaście. Aż tutaj. To to będzie gdzieś bardzo daleko. dziewiętnaście. Idziemy do czwartej. Plus dwanaście. Oczywiście te znaki tutaj, żeby odczytać, to, to, to są, wiadomo, te znaki tam z tej szkółki, nie? I tutaj jest tak, że jak y, obraca się znak y, o jedną czwartą, jakby na przykład, bo tak jest dwójka i obracacie ją o jedną czwartą, to macie razy pięć. Czyli dwa razy pięć to jest dziesięć, dlatego to jest dziesiątka, a to jest dwójka, nie? Czyli to jest dwanaście. Y, czyli dwanaście plus dziesięć, dwadzieścia dwa. To było dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Ustawiamy tutaj. No i patrzymy sobie ostatnie. Także jak widzicie, jak już jest wiedza, to ta zagadka jest bardzo łatwa. No zobaczymy, czy zadziała. No i tutaj mamy cztery plus dziesięć, no to jest czternaście. To jest czternaście, czyli ostatnia ta o czternaście. Czyli dwadzieścia cztery. No to skoro tu było dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No i teraz zobaczymy, czy zadziała. Możliwości tu ustawiania tych jest naprawdę, naprawdę dużo. Dlaczego? Tutaj powinien taki promień polecieć na to, ale widzę, że nie leci, nie wiem. Aha, nie włączyliśmy przycisku, dobra. No, jak widzicie, za pierwszym razem za pierwszym razem z... podgadnięta zagadka. To nas samo, dobra, samo nas to opuszcza. I jak widzicie, tutaj y, teraz przechodzimy do Do dwieście trzydziestego trzeciego wieku przechodzimy. Tutaj teraz mamy gadkę z tym, gadkę, szmatkę z tym całym genem. Zaraz on się gdzieś tu pojawi. O, idzie tam sobie. I teraz jak, jak nam porwie on tą książkę, to każe nam jej użyć. Trzeba jak najszybciej jej użyć, wtedy dostaniemy osiągnięcie też za użycie bez zwłoki książki.
I apologize for the cage. I'm afraid this situation has often required of me a more primitive code of conduct than I might otherwise have chosen. I am Gen. I assume you've heard of me. Yes. Well, I suspect you have acquired some false information of who I am now. Not that my son would have lied to you about me. No, not Atrus. It's just that, well, I'm sure he believes me to still be the depraved father I once was. Yes. I even tried to kill him once. God, if I had accomplished that, who knows what I would have become. Great father indeed, who tries to murder his own son. Thankfully, he trapped me on age five, a prison of my own creation. No books, no precious inks, no ages to link to, nothing but my own foolish ambitions. That was thirty years ago. Thirty years, thirty lifetimes, what does it matter? No sentence could be too harsh for the man I was. But I have changed. Be sure the deeds of my past can never be completely atoned for, but my mission was an honorable one. I'm sorry, this is all a bit awkward. I... It's been a long time since I've attempted to persuade anyone of my intentions. Most of the people here have already made their minds up about me one way or another. I myself do not trust the words of most men, so I don't expect you to believe me. In the end, though, you may discover that I do have more than mere words to offer.
Trochę gada.
Atrus's choice of punishment has been hard on the people of Riven, and many have suffered because of it. The island has been steadily decaying for years, but according to my most recent measurements, it appears that the Fifth Age has entered its final days. Unless the villagers can be relocated soon, the island will collapse entirely and everyone will perish. It has taken me a long time to do it, but it appears that finally I'll be able to make some substantial amends to my past transgressions, especially in... Well, I'm afraid I've had some trouble with Catherine and the Moiety. In any society, there will always be a small percentage of the population with rebellious tendencies. Before Catherine appeared, the Moiety, as they call themselves, had been relatively harmless. I mean, the natives here are a fairly violent people by nature, but I'd almost come to accept their presence.
Bardzo długo gada.
Upon Catherine's return, however, their violence intensified considerably. It seems she's become some sort of religious savior to them. And as far as I can tell, she's come to believe this herself. So I've had no alternative. I had to separate her from her people. The actions of Catherine and the Moiety have put my own life at risk on numerous occasions. Consequently, the lives of all the people here. Therefore, I must ask you to refrain from any attempt to free her, although I'm sure Atrus desires it. Indeed, he must desire it with all his heart. But he is completely unaware of her recent state. Which brings me to the point of all of this. The linking book you brought with you. You're very fortunate to have recovered it. If I may. Thank you.
No nareszcie. No fajnie, że wyjaśnił. Jak się pierwszy raz to, to tam słucha go, to się w miarę zaciekawienie słucha, ale teraz już mi troszkę nudził gościu. I teraz musimy tej księgi użyć jak najszybciej, jak nam pokaże, żeby każe nam użyć. Ale bowiem jest tutaj za to osiągnięcie.
Żeby nie zwlekać. Już chciał użyć.
Perhaps it would be best if you went through first.
No i od razu używamy. I teraz my będziemy uwięzieni, ale zaraz on y, użyje i nas uwolni. Mi się coś zastanawia, już myślimy, że już myślimy, że coś podejrzewa, bo tak trochę, trochę tak niucha. Ale w końcu używa. I tak oto złapaliśmy gena w pułapkę. I teraz tutaj ten odcinek zakończę, bo tutaj jest tych osiągnięć też parę. Zakończę w tym miejscu. Jak wam pokażę jedno z alternatyw, za które też jest oczywiście osiągnięcie, czyli żeby samego siebie złapać w pułapkę w książkę. Wystarczy po prostu teraz użyć tej książki, a po prostu wiek dwudziesty trzeci będzie w osobnym odcinku. Zapiszemy sobie tutaj teraz, zapisz i tutaj Sawę sześć niech będzie. Zapisujemy Sawę sześć i używamy tej po prostu książki i to będzie tutaj osiągnięcie, żeby Trap in the Book. I jak to użyliśmy, mamy zakończenie z tym uwięzić się w książce jakby.
I don't know exactly why you released me, but you realize, of course, that this must be the end for you. It may provide you with some solace, however, to know that with this act of self-sacrifice, you have secured your place in history. The D'ni culture will be reborn, and the lives of millions will be purified. Thanks to you. Farewell.
No i jest koniec. Oczywiście nie będę was tutaj męczył końcowymi napisami.
Tylko czekam, aż się pojawią. O, dobra. Dzięki za uwagę, no i zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie prawdopodobnie ostatnim, gdzie zobaczycie resztę historii i no, resztę osiągnięć, jak zdobyć oraz prawdziwe zakończenie. Do usłyszenia. Hejo.